Obejrzałam przed chwilą wywiad z Zielenskim. I potem chyba, co teraz powiem, będę miała problemy ze służbami specjalnymi z Ukrainy. A chuj im w dupę, bo na terenie Polski i też na terenie Ukrainy oficjalnie jest prawo, które pozwala mi mieć swoje własne zdanie, bo do tego nie agituję. Więc co ja wam chcę powiedzieć, co jebany clown powiedział ostatnio? Że Polska nie dała samoloty, które obiecała, że da, że już nie pomaga, ale pomocy od początku wojny to prawie nie było. Podważał też, że Polska i Ukraina nie są już braćmi, bo niby Polska trzyma z Rosją, że Ukraina nie wejdzie do NATO, też przez Polskę. A Zieleński to ujął tak, że teraz na tą chwilę to dla nas i nigdy niby nie było ważne, jeśli chodzi o ofiary rzeźni wołyńskiej, że teraz najgłówniejsze to Ukraina i że chce zamknąć ten temat. A Polska ze swojej strony powiedziała, że muszą przeprosić, dać im dostęp do ofiar, żeby pochować ich normalnie. Ale Zieleński to ma wszystko w dupie. I się w przedostatnim wywiadzie powiedział, że niby Polska mało pomagała, a musiała więcej. Mało dała, a musiała więcej. I teraz mnie będą jebane upalumpasy pisać w komentarzach, że a tak nie było, on tak nie mówił. Jeśli wy chcecie podważyć to, co mówię, to proszę mi kurwa wysyłać linki, a nie pierdoli tu w komentarzach z jakichś fejkowych kont. Chciałam też przypomnieć, kurwa, ale wiadomo, że do Zielińskiego tak od razu, kurwa, się nie zwrócę, bo ktoś mnie przecież, kurwa, zobaczy, nie? I upalumpasy też. Chciałam zwrócić się do tych specsłużb i tych jebanych, kurwa, umpalupasów, moich rodaków, że Polska to pierwszy kraj, który otworzyli granice i dzięki Polsce bardzo dużo matek, dzieci i innych ludzi się uratowało. Znaleźli tu pracę, płacą normalnie podatki i żyją sobie na spokojnie. Nie mówiąc o tych chujach, którym było stać po prostu wyjechać, nie pracować i pobierać pomoc, kurwa, tu na BMW, SRU i tak dalej. Chciałam też powiedzieć, że nie występuję przeciwko Ukrainie, tylko przeciwko jebanemu rządu, bo patrząc, kurwa, na to, co się dzieje teraz, nie daj Boże, Zieleński swoimi, kurwa, tymi pizdusiami jebanymi może doprowadzić do wojny domowej. A lepiej już by, kurwa, się zamknął. I niech pamięta, że bardzo dużo kobiet, ludzi starszych i tak dalej, bardzo dużo Ukraińców mieszka teraz na terenie Europy. I swoim, kurwa, tysiącem jebanych hrywien on nie zwróci całego życia. I to, że mi, kurwa, grożą upalumpasy w prywatnych wiadomościach zamkniętych kont, to ja wam chciałam powiedzieć tak, albo nawet nie zamkniętych, a fejkowych. Chciałam powiedzieć tak, nie jesteście, kurwa, na terenie Ukrainy, tu mafia nie działa, a tu jest Polska i jest Europa, więc spierdalajcie. A jeśli, kurwa, wam coś się nie podoba w Polsce, że tu musicie, kurwa, płacić podatki, a nie dawać tak za ladą kasę, to możecie zawsze wrócić tam do domu, ale mi się wydaje, że kiedy Zieleński odejdzie i wreszcie przyjdzie prezydent, który, kurwa, to wszystko naprawi i korupcja zniknie, to nie wiadomo, jak dalej będziecie żyć i czy nie będziecie chcieli, kurwa, uciekać gdzie indziej. Bardzo dużo moich znajomych, normalnych znajomych, Chciałam powiedzieć, że też się boją, jeśli nie daj Boże coś kurwa nie tak powie, to my za to będziemy płacić, Ukraińcy, które tu już od dawna mieszkają. I Zieleński swoimi kurwa wypowiedziami może zamknąć Ukraińcom wyjazd do Europy w taki sposób. Bo wszystkie narody, nie tylko Polska, mogą po prostu zacząć nienawidzić. Chciałabym kurwa też osobiście przekazać Zielińskiemu, ale wiadomo, że kurwa nikt nie będzie oglądał, że niech kurwa lepiej walczy z korupcją, bo jeśli on zacznie walczyć z korupcją, będzie więcej kasy kurwa na wojsko, niż jeździć i żebrać. A ta kasa, kiedy on, wiecie, żebra, wpływa tam na konto kurwa ukraińskiego państwa, a tam już kurwa jest podzielona. Zajebiście. Pomimo tego nie jedna osoba, która została do tego momentu złapana przez korupcję, nie dostała wyroku, a sądy się przeciągają latami. A później nagle widać, że oni kurwa wyjeżdżają za granicę. Więc pozdrawiam jebanych upalumpasów w swoich komentarzach i normalnych ludzi też. Jeśli się nie zgadzacie z moim słowem, to napiszcie i od razu wyślijcie mi link tam, gdzie on rzeczywiście mówi nie tak, jak ja powiedziałam przed chwilą. Wszystkie wywiady dostępne, kurwa, wszędzie w internecie. I można sobie na spokojnie zobaczyć, co on pierdoli. I do czego może to doprowadzić, możecie sami się domyślić. Powtarzam, że nie znam się na polityce, naglądam tylko i wyłącznie swoje poglądy. Więc wszystkich, wszystkich pozdrawiam. Z wami była Anna i Skrzynia Prawdy.